Dzień dobry Państwu, Ireneusz Dams, gastronomwybrzeza. Dzisiaj przyjechaliśmy do Ciechocinka. Takie ciekawe miejsce, ale dlaczego tu przyjechaliśmy? Akurat tutaj jest zebranie Europejskiego Stowarzyszenia Szefów Kuchni. I ze mną dzisiaj jest sam prezes Marcin, jest moim gościem dzisiejszego odcinka, który powie o stowarzyszeniu, o celach, o misji. I tak w międzyczasie będziemy sobie rozmawiać to, co jest najważniejsze tutaj. Może o historii, jak to się zaczęło w Polsce.
O historii może zacznę od czego się zaczęło w ogóle International, jak powstał Euro-Toques International, tak? Głównymi założycielami był Pierre Ramayer i Paul Bocuse. Paula Bocuse'a to chyba wszyscy znają na świecie, więc wielka osobowość, tak zwana we Francji papież gastronomii.
Mhm.
I oni zapoczątkowali właśnie, wprowadzając na rynek właśnie zdrowe produkty.
Mhm.
To był rok osiemdziesiąty szósty, kiedy zostało założone Stowarzyszenie Euro-Toques International.
I to było założone w Paryżu, we Francji, czy...
I dokładnie to było założone w Lyonie.
Okej.
W Lyonie, później siedziba była przeniesiona do Brukseli.
O.
I do tej pory biura właśnie mamy w Brukseli, działamy w Europarlamencie również.
Mhm.
Też mamy tam nasze osoby, które na Food Forum gastronomicznym właśnie też udzielają się.
Mhm. Poruszacie ważne tematy związane z ekologią.
Tak, dokładnie. Związane z rolnictwem, z ekologią i z żywnością.
Mhm. A twoja rola tutaj, jeżeli...
A moja rola, no, moja rola jest po prostu, zostałem prezesem, tak. Jest mianowanym prezesem.
Mianowany prezes?
Oczywiście w Polsce pierwszym prezesem Euro-Toques Polska był Jean Bos. Był jednym z założycieli i twórców w ogóle tego, tego stowarzyszenia.
Mhm.
Więc wielu też innych kolegów, którzy już teraz z nami nie są, ale no, zawsze jeszcze utrzymują z nami kontakt.
Mhm. A w Polsce to kiedy powstało?
W Polsce dokładnie Euro-Toques zaczął działać w dwa tysiące dziewiątym roku.
No, to już też kawałeczek czasu.
A w dwa tysiące dziesiątym zostało już oficjalnie zarejestrowane stowarzyszenie i zaczęło normalną pracę już.
Mhm. A jak długo zarządzasz tutaj strukturą?
Ja zarządzam siódmy rok.
Mhm. Siódmy rok.
Siódmy rok to jest druga kadencja, więc kadencję mamy czteroletnią. Więc druga kadencja, czyli jeszcze rok.
Czyli, czyli jeszcze rok.
Rok zarządzam stowarzyszeniem. No zobaczymy, kto będzie następcą.
Jest szansa, że ty zostaniesz?
Nie. Statut, statut, statut już na to nie pozwala, więc już na pewno prezesem nie będę.
Czyli dwie kadencje. Aha.
Nawet nie mogę.
A, okej, dobra. To będzie ktoś kandydował z, jakby z ramienia, z, jakby tutaj.
Ktoś będzie, czy to z zarządu, czy spoza zarządu też może kandydować.
Mhm.
No zależy, jakie poparcie od członków dostanie.
Mhm, okej.
No tak jak wybory prezydenckie. <laughs>
A, no dobra, no to też taka ciekawa informacja, bo ja się nawet nad tym nie zastanawiałem, a mimo że współpracujemy już praktycznie od początku istnienia naszej redakcji, bo akurat fajnie sobie wzajemnie pomagamy.
Mhm. Znamy się już dosyć długo.
Taka jest rola też wasza, bo wy pomagacie w zasadzie najczęściej komu?
No i to znaczy wspieramy tak, małe jakieś firmy pro, produkcyjne, produkcyjne jakieś właśnie takie małe, lokalne.
Produkcyjne, tak? Takie? Mhm. Mhm.
Pro, chcemy zachować tą tradycję, tak, naszą kulturę, nasze, nasze stare przepisy, stare dania, tak, i żeby tą tradycję właśnie utrzymać.
Mhm. Mhm.
No i głównie każdy z naszych członków ma, otrzymuje przy przystąpieniu do naszego stowarzyszenia, otrzymuje kodeks honorowy,
Mhm.
który należy przestrzegać.
Nie ma łatwo.
Oczywiście zdrowa żywność, żywność właśnie jakaś lokalna, bez na pewno dodatków chemicznych.
<laughs> Mhm.
Czyli po prostu czytamy etykiety i staramy uświadomić też innych, tak, że jest mąka tota, tak.
Tu za naszymi plecami akurat się ustawiła mąka Tota. Czy to spełnia takie warunki, takie wymogi?
Spełnia dokładnie. Młyny Żabczyńscy i mąka tota, więc tu głównie są właśnie z nami takie firmy, które, które na pewno nie używają żadnych środków chemicznych, ulepszaczy smaku czy konserwantów.
Mhm. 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 A chciałbyś o innych firmach trochę więcej powiedzieć? Czy damy radę wymienić? Czy...
To znaczy wszystkie firmy to nie chciałbym tak wszystkich po kolei wymieniać, ale Ogródek Dziadunia, tak, to jest też mała taka rodzinna firma właśnie produkująca różnego rodzaju dżemy, powidła, lemoniady, czy teraz właśnie najnowsze octy, octy właśnie jabłkowe, malinowe.
Okej. Mhm. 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 Okej. Jeżeli ktoś będzie chciał więcej wiedzieć o firmach, to gdzie znajdzie?
O firmach teraz właśnie jakoś od, w tym miesiącu powinna ruszyć już nasza nowa strona internetowa, na której będzie można znaleźć zakładki i wejść na przykład na wszystkie Eurotoques International, czyli chcemy zobaczyć francuską stronę, klikamy sobie, będzie francuska strona.
Mhm. A, okej. Mhm.
Poniżej będą wszystkie loga naszych partnerów i tak samo klikamy, automatycznie nas przerzuca do naszych partnerów.
Aha, no to, to, to jest bardzo istotne.
Więc to jest proste.
Mhm. Żeby wszystkich już nie wymieniać, bo ich jest pewnie tak dużo.
No i właśnie nie chciałbym kogoś pominąć, żeby nie czuł się ktoś pomy- po, pominięty.
<laughs> A, właśnie. Bardzo, bardzo do tego podchodzimy kreatywnie. Yy, dobra, to ta główna misja to jest zrównoważony taki rozwój, yy, naturalna żywność, tak, yy, bez konserwantów.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o warsztaty, bo wiem, że uczestniczycie na wielu takich różnych kongresach, jakichś różnych targach i uczestniczycie wtedy z całą grupą?
To znaczy tak, na pewno jesteśmy z naszymi partnerami, kucharzami wspierającymi, tak.
W większości. Okej.
I praktycznie robimy wtedy warsztaty, pokazy i przedstawiamy również naszych partnerów.
Mhm. No dobrze, a jeżeli ktoś by chciał przynależeć, jest szefem kuchni i nie jest nigdzie zrzeszony, a chciałby do Was przynależeć, jest taka możliwość? Czy jest jakiś limit, który...
To znaczy nie, no każdy, każdy może złożyć deklarację.
Mhm.
Jest grupa, która sprawdzi, przejdzie weryfikację i po prostu ta osoba zostaje przyjęta. Oczywiście to wtedy już sprawdzamy opinię o tym człowieku, tak, kto to jest i gdzie pracował, tak, że to nie jest tak, że dokładnie aż tak, aż tak może nie.
A, czyli macie, śledcze, macie śledczego u siebie?
Wiem, że w belgijskich na przykład, w, na pewno w Holendrzy, Holendrzy mają tak, że wysyłają na przykład takiego inspektora, który potrafi podjechać do restauracji i wszystko sprawdzić po prostu, czy tam nie używana jest jakaś chemia, czy jakieś gotowe sosy, zupy takie w proszku.
Aha. Mhm. Mhm. Taki tajemniczy klient podjeżdża.
Dokładnie. To znaczy, że to praktycznie on może wejść na kuchnię, tak, skoro to jest członek ich i skontrolować, zweryfikować.
Okej. Mhm. Okej. A mm, liczba zrzeszających szefów kuchni to teraz jak to można szacować? To jest dziesiątki, to są setki, jak tak?
To znaczy tak, u nas, u nas w kraju jest teraz obecnie, obecnie mieliśmy sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt członków, ale zrobiliśmy też małą weryfikację i troszeczkę osób zostało usuniętych, zostało nas teraz dziewięćdziesiąt osób.
Mhm. Mhm. O.
Ale ja uważam, że to czym mniejsze grono, tym lepsze.
Lepiej się zarządza.
Lepiej się zarządza, ale i przynajmniej skuteczniejsze, tak? Bo co z tego, że nie idziemy na ilość, tak? No bo ilość możemy mieć dwustu członków, ale jak potrzeba do pracy, jest naprawdę garstka osób.
Mhm. No właśnie. A powiedz mi, jak to się ma do współpracy z innymi stowarzyszeniami? Bo to stowarzyszenia jest kilka takich podobnych. Czy to jest współpraca, czy to jest troszkę konkurencja?
To znaczy nie, raczej teraz tak jak na targach, czy coś tam wspólnie nawiązujemy współpracę i czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, czy jakieś wspólne wydarzenia, no łączymy się i razem robimy.
Mhm. Okej. Mhm.
No.
Czyli...
Wiadomo, że każde stowarzyszenie ma jakieś swoje inne, różne cele, tak?
Mhm. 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 No tak, każdy specjalizuje się jakby w jakimś tam kierunku.
Ale, ale nie ma tak, że konkurujemy ze sobą.
A, no to też dobrze. No dobrze, Marcinie, co, co jeszcze byśmy mogli powiedzieć pod kątem zachęcenia czy partnerów, czy pod kątem może zachęcenia szefów kuchni?
To znaczy zachęcamy wszystkich szefów kuchni, nie tylko szefów kuchni, bo i kucharze mogą się zawsze...
A, czy nie ma takiej jakby, że szef kuchni, ktoś jest kucharzem, to też?
Nie, nie, nie. W ogóle w Eurotoques International również są członkami restauratorzy.
Mhm. Czyli ktoś, kto zarządza restauracją, a niekoniecznie jest kucharzem przykładowo.
Czyli restauracja, szef, dokładnie, może zostać, może, może również zostać członkiem stowarzyszenia.
Mhm.
Więc wtedy dostaje tablicę taką, którą może sobie powiesić na restauracji, czyli jakiego szef jest i dostaje szef kuchni i tablicę również może sobie powiesić na budynku, na, przed restauracją.
A, no to też ciekawe.
Właśnie byłem ostatnio w Brukseli i w Brukseli właśnie sporo restauracji widziałem właśnie z tablicami Eurotoques.
Mhm. A naklejki na drzwiach takie kiedyś się naklejało?
Nie, to jest taka metalowa tablica.
A, metalowa.
Meta, ta metalowa tablica wielkości A cztery, więc rzuca się w oczy.
No to taki mamy wizerunek. Ale jeszcze kitle. Mi powiedz kitle, bo widzę, że macie naprawdę takie profesjonal.
To znaczy, powiem, że wcześniejsze mieliśmy trochę ładniejsze ze spinkami, ale to są wymogi też international, czyli z Brukseli odgórnie narzucone, że właśnie teraz wprowadzona jest flaga i każde państwo ma flagę.
Aha. A. Mhm. Mhm.
Więc obecnie jest w stowarzyszeniu dziesięć państw europejskich.
Mhm.
Więc wszyscy muszą wyglądać identycznie.
Okej. Jednakowo.
Tak, kiedyś właśnie chcieliśmy zmianę, to nam powiedzieli, że Coca-Cola na całym świecie wygląda tak samo, więc my musimy tak samo wyglądać.
Mhm. Mhm.
Rozumiem. No super, no ja dziękuję za tą rozmowę. Poprosimy jeszcze kogoś jakby tutaj, jakby z innej struktury, żeby coś więcej powie, coś powiedział.
Oczywiście poproszę, poproszę kogoś z zarządu.
A kogo poprosimy? Mamy kogoś tutaj?
Poprosimy Andrzeja Polisiakiewicza.
Tak?
Andrzej opowie troszeczkę o firmach, o współpracy.
O.
No właśnie ten kolega.
Czyli do niego, jak do niego się kierują takie tematy właśnie odnośnie współpracy.
Dokładnie, partnerskiej, tak.
Dobra, to ja, Marcin, Tobie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję, miło było.
Do zobaczenia na bliż-, najbliższych targach.
No to widzimy się niedługo na Eurogastro.
To już niedługo. Eurogastro przed nami, także dziękujemy, ale dro-, widzowie nie uciekają, my zaraz zapo-, za-, zapowiemy kolejną osobę.
Andrzej Polisiakiewicz, dzień dobry Państwu, bardzo miło.
Miło mi również. E, poruszymy temat rekrutacji, współpracy z partnerami, bo tak tu rozmawialiśmy troszeczkę z prezesem na temat ogółem wszystkiego. Fajnie to zostało ujęte, ale tak Cię poprosiliśmy, żebyś troszeczkę więcej opowiedział o tych firmach, bo bez tych firm w sumie byście nie funkcjonowali.
No,
Bo sami szefowie kuch-, kuchni i kucharze to tak, ale jeszcze na czymś trzeba ugotować coś, zrobić jakiś pokaz, no to ci partnerzy są potrzebni.
zgadza się, dokładnie tak. Każde szanujące się stowarzyszenie musi posiadać, że tak powiem, partnerów, tak?
Mhm.
Bez, bez, bez możliwości współpracy, czy to wsparcia właśnie produktowego, czy wspólnej promocji, no nie bylibyśmy w stanie się rozwijać, tak?
Mhm.
Więc to jest dla nas waż-, bardzo ważny i kluczowy czynnik.
No tak, bo jeżeli spotykacie się na wszelkich różnych wydarzeniach, to co tutaj zapowiedzieliśmy właśnie, bo będzie już tu w zasadzie już niedługo, na drugi tydzień, y, Eurogastro i jakbyście tak sami stanęli bez partnerów, no to tak by było nawet smutno, blado, nie?
Tak. Zgadza się. No, dzięki partnerzy, z którymi współpracujemy, dostarczają nam, dostarczają nam produkty, dzięki którym my, my możemy, że tak powiem, pokazać swoje umiejętności, jak również możemy pokazać, jak fajne produkty można, pojawiają się na polskim rynku, tak?
Mhm.
Jest, jest to pewnego rodzaju połączenie promocji z live cookingiem, z pokazaniem najmocniejszych cech, cech danych produktów, tak, na które, które partnerzy chcą, żebyśmy przedstawiali, tak, przed dużą, dużą grupą, grupą i innych kucharzy, innych profesjonalistów, czy to właśnie na targach, na pokazach.
Mhm. Mhm. No tak, bo ostatnio jak byłem u Was w Łodzi, y, na spotkaniu takim wigilijnym, to też było kilku partnerów, którzy mieli taką prezentację szerszą. Mnie to zainteresowało, bo, y, jako, można powiedzieć, obserwujący, jako redaktor obserwuję to wszystko, to zobaczyłem dużo takich ciekawych taj-, tajników, można powiedzieć takie tajniki, które nie są gdzieś tam opisane w jakichś struktur-, strukturach, jak użyć produktu, jak ten olej połączyć z jakąś tam oliwą, czy i tak dalej, i tak dalej. To też jest bardzo istotne dla nowych, y, szefów kuchni, albo nawet, y, czy kucharzy, którzy do Was przychodzą, bądź tych, którzy są i są przyzwyczajeni na starych przepisach, na starych produktach, a cały czas wszystko się zmienia. Także taka formuła jest, uważam, że bardzo fajna, bardzo ciekawa, przynajmniej dla mnie. I Wy też to zaobserwowaliście. No dobra, ale jeżeli mamy tych partnerów, yy, To jakie warunki muszą spełnić? Bo to też tak nie jest, że wszyscy.
Nie jest, <laughs> to nie, nie jest tak łatwo. Nie, nie jest, nie jest tak łatwo, żeby nawiązać z nami współpracę, ze względu, że nas jako w Euro-Toques Stowarzyszenie e, obliguje kodeks.
Nie jest tak łatwo.
E, kodeks stowarzyszenia, gdzie promujemy produkty lokalne, e, o przede wszystkim o czystym składzie, tak?
Mhm.
E, musimy wiedzieć, skąd ono pochodzi, w jaki sposób zostało wytworzone. Tak naprawdę zanim jakikolwiek partner do nas przystąpi, e, weryfikujemy i dopiero po akceptacji zarządu możemy, możemy nawiązać, nawiązać współpracę, kiedy wiemy, i z jaki produkt y, wspieramy i, i jak go promujemy, tak?
Mhm. A może być tak, że jeżeli jest producent, który skupia się na jabłkach i też ma gruszki, a i gruszki może mniej spełniają jakiś tam norm, a jabłka tak, to może taki partner przystąpić, tylko jakby z jedną linią produkcyjną?
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
Mamy, mamy partnerów, którzy mają y, powiedzmy linie ekologiczne, jak i linie konwencjonalne, ale my jako stowarzyszenie obieramy się i, i wtedy certyfikujemy i promujemy ten konkretny e, produkt.
Okej. Mhm. A, no to też ciekawe, to też ciekawe. To, to wtedy jest jakby takie rozwiązanie. Jeżeli chodzi o przystąpienie partnera, to jest długi proces czasowy?
Mm.
Miesiąc, rok?
W zależności od partnera, miesiąc, kwartał. Z reguły jest tak, że partnerów pozyskujemy i z którymi podpisujemy umowy, odbywają się na, na początku roku. Dzięki temu możemy planować jakieś działania, pokazy. Też rozmawiając z partnerem, możemy mu przedstawić cały kalendarz promocyjny, gdzie będąc z nami wie, gdzie jesteśmy, co będziemy pokazywać i na jakie, jaką formę działań możemy się umówić.
Mhm. A, no tak, bo faktycznie, bo to się cały rok kalendarzowy...
Bo tych imprez jest sporo, sporo.
Z... No właśnie, i wtedy jak partner wejdzie w ciągu roku...
No to później też mamy różne możliwości współpracy, czy barterem, czy wsparcie, czy wsparcie jakieś tam finansowe, różne, różne możliwości.
Mhm. Mhm.
No i wtedy wiedząc, że mamy przed sobą rok kalendarzowy, oczywiście gdzieś tam rozmawiamy o różnego rodzaju partycypacji w kosztach.
Mhm.
Natomiast kiedy mamy cały rok, wtedy, że tak powiem, partner jest na początku roku poinformowany, gdzie będziemy, co będziemy robić, jakie to są możliwości i przede wszystkim też partner wie, jak może zaplanować sobie działania marketingowe, współpracując z nami.
Mhm.
Że na przykład na wiosnę będziemy promować taki produkt, na jesieni taki, na, w, w okresie zimowym następny.
No tak. Mhm. Okej. I to jest twoja rola yy, jako członka zarządu, który z tych partnerów jakby weryfikuje, weryfikuje troszeczkę, a jest taki trochę szpieg, taki szpieg, tak?
Tak, tak.
Jedziesz. <laughs>
Trochę szpieg, natomiast ze względu na to, że zanim przystąpiłem do w zawodzie od dziewięćdziesiątego siódmego roku, natomiast miałem moment taki, gdzie, prac-, gdzie pracowałem w firmie handlowej jako doradca kulinarny.
Mhm.
I wtedy też przyszedłem do Eurotoku jak, z zewnątrz jako partner, gdzie nawiązałem współpracę.
Okej. Okej.
Z czasem ta współpraca przerodziła się, że tak powiem, znowu wróciłem do gastronomii, zostałem kucharzem i dzięki temu przyszedłem do stowarzyszenia już jako członek i do, do zarządu i właśnie mając to kilkunastoletnie doświadczenie, będąc po drugiej stronie, wiem jak teraz, jak rozmawiać z partnerami, oni wiedzą, czego oczekują, wtedy fajnie te relacje się buduje.
Mhm. A.
Super, chciałem takie pytanie zadać, ale już wszystko się rozwiązało. To dzi- dzisiaj pracujesz w restauracji swojej czy dla kogoś?
Teraz w swojej prowadzę tradycyjny catering eventowy, jak również catering pudełkowy dietetyczny.
Mhm, takie coś na czasie.
No tak, na czasie niedawno na, z wspólnikami nabyliśmy taki duży zakład, tysiąc sto metrów pod Warszawą i tam produkujemy diety pudełkowe też.
Czyli wyzwanie.
Wyzwanie, no niemałe, niemałe, ale trzeba próbować. Generalnie gastronomia w Polsce idzie, idzie ku dobremu pomimo przeciwności losu, ale jest.
Właśnie, bo to, to chciałem zadać to pytanie odnośnie jak się y, kondycyjnie utrzymuje właśnie ta gastronomia, bo wiem, że wiele było zawirowań i pozamykało się, ale niektórzy się otwierają, bo słyszę, że ktoś kolejny obiekt otwiera i tak od, od czegoś to zależy też, nie?
Nie jest, no wiadomo, nie jest to łatwy, łatwy kawałek chleba, jeśli chodzi o, o, o tą branżę, która versus inne.
Mhm. Mhm.
My też nieraz mamy, może, mamy taką sytuację, gdzie nie wiem, staramy się jakieś tam kredytowania, finansowanie. Jest to branża, która potrafi z dnia na dzień zostać odcięta na przykład i jest problem z finansami, stąd musimy gdzieś tam.
Mhm.
Ale jest to trudne, trudna branża.
W grupie siła, w grupie siła to też jest dla Was ten przywilej, że faktycznie można e, tutaj zadziałać, ale o finansach to może poprosimy sekretarza, który jest e, taki mocny w tych finansach.
W grupie siła. O, Marek bardzo.
<laughs> Bardzo mocny. Nie, zapytam, kim był poprzednio, bo może też nie był związany z, z gastronomią. Także drodzy Państwo, kolejnym moim gościem e, Stowarzyszenia Eurotoques będzie sekretarz.
Witam, Marek Namysłowski. Jestem, tak jak już wcześniej było wspomniane, sekretarzem Stowarzyszeniu Eurotoques Polska. Do moich zadań należy koordynacja całej pracy zarządu, jeśli chodzi o spotkania, posiedzenia zarządu, wszelkiego rodzaju uchwały, realizacja uchwał też walnego zgromadzenia, przy-, tak, przygotowania do, do walnego zgromadzenia, wszelkich dokumentów, żeby były zgodności ze statutem naszym.
Mhm. Mhm. Czyli odpowiedzialny. Mhm.
Komunikacja też między członkami.
I partnerami?
Też, choć to, to jest bardziej zarezerwowane dla osób, członków zarządu, którzy typowo mają tą, tą rolę przy, przeznaczoną jako współpraca z partnerami, natomiast też jako <clears throat> taki łącznik między partnerami w różnych sprawach, dokumentach, a, a zarządem, to ja też za to, za to odpowiadam.
Okej. A. Mhm. Mhm. Ostatnio miałem okazję, to już w zeszłym roku byłem na, u Was w Łodzi na Wigilii i tą Wigilię Ty organizowałeś po części.
Tak. Między innymi, między innymi, tak.
I to dzisiejsze spotkanie w Ciechocinku jesteśmy, w Twoim rodzinnym mieście, tak?
Nierodzinnym, ale mieszkam tu od czternastu lat prawie, tak.
Ale, a mieszkasz, okej. Przy okazji się coś dowiadujemy, nie?
Tak jest.
<laughs> Także tak, takie działanie. I to organizacja, no to teraz dobrze.
Dzisiaj spotkanie dla partnerów, taka trochę integracja, żeby na początku roku powiedzieć sobie, jakie są założenia na ten rok, jakie będą wydarzenia i taka koordynacja tego wszystkiego jest po Twojej stronie.
Tak. Tak jest. Tak, jeśli chodzi o taką organizacyjną stronę, to to jest moja działka.
Mhm. Mhm.
Też kwestia różnych tworzenia infografik, bo nie będę ukrywał, że funkcja, funkcja sekretarza sprawiła, że troszeczkę odkryłem nowe moje możliwości i talenty, więc sprawdzam się też w tworzeniu różnych infografik, plakatów, pracuję sobie w Canvie, więc na miarę swoich możliwości staram się to robić jak najlepiej, żeby to też podnosiło prestiż naszego stowarzyszenia, żeby to było bardziej profesjonalne.
Mhm. A. Mhm. Super.
Również też się zajmuję ze strony takiej zarządu, jako osoba, która zajmuje się social mediami, więc Instagram, Facebook to też jest moja działka.
A. TikToka macie?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Trochę dużo by było jak dla mnie. Bym musiał, pewnie potrzebuję wsparcia też innych członków, ale to na spokojnie będziemy nad tym też pracować, żeby stworzyć taką grupę od, od mediów.
Mhm. Czyli widzowie nas znajdą na Facebooku, TikToku.
Na Facebooku i na Instagramie. TikToka jeszcze nie mamy.
Y, to <laughs> miał być Instagram.
Nie ma problemu. Może prorocze słowa. <laughs>
Ale to znaczy, że jest jakaś a, a, aspiracja. A LinkedIn?
E, nie, na LinkedInie też nie mamy konta.
Tam nie. A na co dzień y, pracujesz w kuchni?
Tak.
Zarządzasz restauracją?
Pracuję w kuchni, y, zarządzam taką grupą jako kucharz zmianowy, y, też tu w Ciechocinku, w klinice uzdrowiskowej pod Tężniami.
Mhm. O, no tak, bo Ciechocinek słynie tutaj z takich obiektów, uzdrowisko właśnie.
Tak, uzdrowisko.
Także to jest dobrze. Rola sekretarza jest już nam znana, czyli niektóre osoby mogą się z Tobą kontaktować. Jeżeli coś organizujesz, to spotkacie się tutaj jakby z Markiem.
Tak.
Jeżeli social media, to też Marek, także fajnie, że jest tak to wszystko jakby rozdzielone, że każdy ma swoją funkcję, bo to nie jest łatwe takie jakby roz, rozdzielenie tych wszystkich zadań.
Przeważnie ja.
Tutaj akurat słyszę, że prezes to jest koordynator od, od firm, koordynator od jakby grup, no i jest sekretarz, który spina też wiele, wiele innych ciekawych rzeczy.
Tak.
Yy, o, i jeszcze właśnie skarbnik, czyli <laughs> to najważniejsze, tak?
Jeszcze skarbnik, który też odpowiedzialny za, za tą stre- stronę finansową.
<laughs> Zawsze tak. może się nasuwa taka myśl, kim wcześniej był skarbnik, nie? <laughs> Kiedy ma zdolności zbierania <laughs> pieniędzy, ale to też trzeba mieć taką swoją naturę, tak? Każdy się czymś odnajduje, także dobrze. No a dzisiejsze spotkanie jest poświęcone typowo dla partnerów, czy też będą szefowie kuchni, którzy są członkami?
Dzisiaj już wcześniej mieliśmy spotkanie z komisjami. Była komisja weryfikacyjna, która zajmuje się weryfikacją wszystkich deklaracji członkowskich, czyli sprawdzeniem danego członka, który aspiruje do naszego stowarzyszenia, aby poddać go weryfikacji, gdzie pracuje, czy nadal pracuje jako, jako kucharz lub szef kuchni.
Mhm. O. A. Mhm. Mhm.
No i takie, takie prace komisji właśnie dzisiaj były podjęte, podsumowanie całych tych prac, ile deklaracji, jakie, jakie zostały decyzje podjęte.
Mhm. Mhm. Mhm.
Też komisja, mamy rewi- komisję rewizyjną, która tak naprawdę ma taki organ nadzorczy stowarzyszenia.
Nie ma żartu.
To, to zresztą w każdym stowarzyszeniu czy takich instytucjach większych takie komisje są.
Mhm. U, u, ustawione z góry. Mhm.
Tak? I u nas też przeglądała wszystkie dokumenty, czy są zgodne z zapisami statutu, realizacja uchwał, decyzje zarządu z posiedzeń i, i, i tych wszystkich różnych formalnych rzeczy i tych spraw finansowych, bo to też jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Komisja ma, no, wydawałoby się, że, że jest to taki organ, który jest dla niektórych, bo jest, ale myślę, że ma bardzo ważną rolę w każdym stowarzyszeniu, bo ona też odpowiada, ta komisja, tak naprawdę prawnie za y, odpowiedzialnością za to, jeśli będą jakieś niezgodności, nieścisłości.
Mhm. Czyli odpowiedzialność nie jest tylko na jednej jakby osobie, tylko jest właśnie rozdzielone to wszystko.
Więc nie. Tak.
To jest mega ważne.
I jeszcze mamy sąd koleżeński, który podejmuje różne jakieś takie konfliktowe czy, czy sporne sprawy.
No. Mhm.
Natomiast w tym roku nasz sąd koleżeński nie miał pracy, nie było żadnych, żadnych innych jakichś skarg.
Nie miał pracy? To dobrze świadczy o stowarzyszeniu, o całej grupie, która stąd też ktoś został usunięty, ale po to, żeby była zrobiona jakby śmieci wyniosły się same i jest grupa taka, która ma być.
Tak. No, jeśli chodzi o usunięcia, to, to nie mamy tak, że ktoś celowo czy, czy karnie został usunięty ze stowarzyszenia.
Mhm.
To, to nie. Ewentualnie jakieś tam inne, inne kwestie niepłatności, ale to jest naturalne kwestie zapisu w statucie.
Mhm.
Nie.
No tak, bo to też nie jest wasz wymysł, tylko to jest statut U S.
Tak. To jest statut. Każdy, kto wchodzi w stowarzyszenie, jest świadomy, że podejmuje takie działania i pod taką restrykcją, yy, tak.
Tak. Na coś się godzi. Jeżeli coś nie wychodzi, no to samoczynnie odchodzi, no bo nikt tutaj na siłę nie jest trzymany.
Mhm. Oczywiście. Tak.
Super, no Marku, ja dziękuję za rozmowę. Myślę, że dla widzów to jest dużo takich ciekawych informacji ze względu na to, jak działa stowarzyszenie, bo ja dostałem informację, no jeździsz tam się pokazujesz, ale my nie wiemy do końca, o co chodzi.
Dziękuję również.
Jest wielu młodych szefów kuchni czy kucharzy, którzy chcieliby gdzieś przynależeć.
Mhm.
No to też jest dla nich okazja, żeby wysłuchali i mogli do Was to jakby dołączyć, jeżeli spełnią te wszystkie wymogi, bywać na tych wszystkich wydarzeniach. Także dziękuję.
Dziękuję również.
Do następnego.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.